O problemach, które utrudniają życie mieszkańcom, dyskutowano podczas kolejnych spotkań osiedlowych. Tym razem prezydent Tarnobrzega i naczelnicy tarnobrzeskiego magistratu gościli na osiedlu Nagnajów. Zebranie rozpoczęło się od podsumowania zrealizowanych w minionym roku zadań i inwestycji. Przewodnicząca zarządu osiedla Nagnajów Lidia Napieracz omówiła również te, które są w trakcie realizacji. Chodzi między innymi o budowę parkingów przy Jeziorze Tarnobrzeskim wraz z infrastrukturą towarzyszącą w obrębie osiedla, wykonanie oświetlenia ulicy Szewskiej w ramach projektu pod nazwą Widno i Bezpiecznie doświetlamy nasze miasto, czy zadanie realizowane z budżetu obywatelskiego Pieszy Bezpieczny na drodze. Spotkanie było również okazją do zgłoszenia miejskim służbom najważniejszych osiedlowych spraw. Wśród nich pojawił się postulat zwiększenia kwoty do stu tysięcy złotych na zadania w ramach tak zwanego budżetu osiedlowego.
Pieniążki, które były przeznaczone na budżet miasta na ten rok, no praktycznie nie jesteśmy w stanie tego budżetu zrealizować, ponieważ znacznie przekraczamy kwotę pięćdziesięciu tysięcy, tyle było na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Natomiast to, co chcieliśmy wykonać, zostało oszacowane na kwotę stu tysięcy, więc jest niemożliwe do realizacji. Zaproponowaliśmy zmianę w takim razie na inny plan. No co z tego będzie, to jeszcze zobaczymy, okaże się.
Tu będziemy musieli naprawdę poważnie porozmawiać, czy jest taka szansa, bo czeka nas rok dwudziesty trzeci, patrząc na dzisiejszy rok, to może nie być łatwy rok. Więc nie wiem, czy akurat nie w dwudziestym trzecim będzie taka szansa. Ja wiem, że mieszkańcy z tych pieniędzy robią naprawdę to, co, co ich bardzo interesuje. Natomiast też proszę pamiętać, że jest opór pewnych osób także w Radzie, jeżeli chodzi o... Na początku był w ogóle opór przed nawet pięćdziesięcioma tysiącami. Dzisiaj widzimy, że, że to jednak pomysł był trafiony, bo mieszkańcy robią dokładnie to, czego nie mogli wcześniej zrobić ze środków budżetu miasta. A tak to mają swój budżet i muszą sobie go zaplanować. W związku z tym, jeżeli będzie taka szansa, to ja nadal będę postulował, że sto tysięcy.
Mieszkańcy, jak można było usłyszeć, przede wszystkim potrzebują ścieżki rowerowej, o czym informowali już na poprzednich osiedlowych spotkaniach.
No jest to dla nas duże bezpieczeństwo w poruszaniu się, w przemieszczaniu się na to jezioro Tarnobrzeskie, jakby nie było, które jest taką perełką, prawda, ta, miasta Tarnobrzeg. I bardzo byśmy chcieli, żeby ten plan został w końcu zrealizowany.
W tej chwili właściwie rozmawiałem z panem marszałkiem, z jego służbami, bo jest w planie ścieżka rowerowa łącząca Baranów Sandomierski z Tarnobrzegiem. I faktycznie mamy pewne plany i, i pan marszałek o nich mówił, ja też zgłaszałem pewne postulaty. Oczywiście To jest zależne nie tylko od projektu, ale zależne jeszcze od finansowania. Krótko mówiąc, tu potrzebne będą środki zewnętrzne, środki unijne. Myślę, że jeżeli będą uruchomione, to ta ścieżka powinna się w następnym roku pojawić. Mam nadzieję.
Podczas zebrania zgłoszono także konieczność odwodnienia ulicy Partyzantów, wycięcia utrudniających widoczność krzewów przy ulicach Zielonej i Nadwiślańskiej, a także renowacji ławek na osiedlu. Powrócił również temat uciążliwego zastoiska wody przy ulicy Zakładowej.
Jeżeli ta woda stoi, jest ciepło, no to mamy taki zapach troszeczkę bagienka, prawda? Do tego dochodzą nam komary, bo jest wilgotno.
Na początku tego roku zaczęliśmy pewne prace, robiliśmy przekop. Niestety okazało się, że na razie jest to za małe. W związku z tym dział techniczny w tej chwili pracuje nad tym, jak w ogóle zlikwidować to rozlewisko, tak żeby nie tylko nie było komarów, ale przede wszystkim uciążliwości, bo to jest uciążliwość. Mieszkańcy zgłaszali, że właściwie od momentu postawienia sygnalizacji świetlnej, no czyli już ładnych, ładnych kilkanaście lat. Ten zastój jest, być może tam są przepusty w jakiś sposób zapchane. Będziemy starali się sprawdzić, czy jest to prawdą, czy wystarczy przepchać przepusty, czy będzie potrzebna jakaś jeszcze większa ingerencja. Jeżeli tak, obiecałem i musimy to zrobić.
Spotkanie było okazją do poruszenia kwestii dotyczących bezpieczeństwa mieszkańców osiedla. Mówiono między innymi o wybojach na wiadukcie oraz niebezpiecznym przejściu dla pieszych przez ulicę Wisłostrada w ciągu drogi wojewódzkiej numer osiemset siedemdziesiąt jeden.